Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym materiale na moim kanale, czas na kolejny odcinek z kariery Arsenalu. No dzisiaj ważne rzeczy się e, będą bardzo, bardzo, bardzo ważne. O, no, no, tym marzeniem widzę, że się cieszysz. E, więc... Więc okej, dobra, mam tutaj pierwszego juniora. I co sobie tutaj lecimy oczywiście tutaj na pierwsze cel, oczywiście najpierw muszę tych młodych powypożyczać, którzy dopiero przyszli. Na wypożyczenie wysyłam pierwszego. A ty też wykazujesz, widzę, wielki potencjał, więc musisz się ich rozwijać. Ty też na wypożyczenie. No co dzisiaj czekają oczywiście sprawy Ligi Europy, jak to zawsze. Ważne spotkania czekają. I zobaczymy, w jakiej formie jest nasza drużyna. E, więc ok, mam tutaj pierwsze wypożyczenie. Akceptuję to póki co, no póki co nie będzie miał szansy gry w tym zespole. Dzięki trenerze, on jest też widzę zadowolony. Więc na spokojnie. Więc okej, i patrzcie, przed odcinkiem sobie patrzałem, kto jest na pracowniku przyszedł, proszę bardzo. Yy, Nudes przyszedł i już rozwala pięć bramek w, w tych meczach. No póki co nie, nie są, nie są w tej formie, więc ciekawe, czy zostanie zawodnikiem miesiąca, bo widziałem, że tam jest najmowany. Więc wszystko zależy od pewnie, czy go ludzie wybiorą. I uwaga, coś o Arsenalu, no póki co nic. Ale widzę, że morale idzie wysoko, skupienie tylko jest słabe jak zwykle, ale to już jest nic nowego. I okej, końcowy raport. No póki co tak, takie sobie. Irlanda, okej, no widzę tutaj są też wolni. Yy, okej. Ja to oczywiście też zaakceptuję. Więc na spokojnie. E, więc o, okej. Dogadałeś, no trzydzieści sześć, no. No dobra, no póki, no w sumie, dobra, akceptujemy, już nie ma sensu, niech idzie sobie do tego P S G. Niech sobie jeszcze pogra tutaj. Więc okej, no lecimy to tutaj ważne spotkanie. Już tutaj sobie myślę, jak wyjdziemy. Dlaczego tutaj jesteś na swojej pozycji, nie rozumiem czemu tak, ale... Okej, no dobra, też tutaj dać, dać szansę. A Monikanu, póki co skład jest mocny. Odegaard się świetnie rozwija. To Reja tylko dostanie szansę.
Bo to ja wrócił z tego wypoczynku wtedy i to zaczął nas grać na najwyższym poziomie. Więc oglądałem to spotkanie, ważne spotkanie. No mają, widzę, że Liverpool też ma mocną, mocną kadrę. Konate, oczywiście Van Dijk, Robertson, Fabinho, Thiago, Koke, Ish, Isak, o proszę. Więc no mają, mają czy postraszyć, ale my też mamy postraszyć Darwinem, Tkacz, Odegaard, Oyarzabal. E, więc okej, dobrze, i tutaj przejęliśmy piłkę. O nie, nie przejęliśmy tej piłki, no myślę, że przyjmiemy. To będzie ważne spotkanie z, z Liverpool, w jakiej formie jest nasza drużyna. Oj, widzisz, mocno ga Isak już mocno zaczął to spotkanie. Zobaczymy, jak sobie będziemy radzili. Więc okej. Uwaga, leci kolejna akcja. No nie tym razem. Ale Leno się dobrze broni. Uwaga, dobrze Saka przyjął, dobrze Saka, dobrze i teraz pięknie. Aj, no, liczę, że wypuścisz. Ale póki co, oj, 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 broni tutaj póki co, a, ten, Leno. Salah widzę mocno tutaj rozpoczynają, broni, słupek, ale szwar teraz. Okej, no to trzeba to wybić, ale póki co Liverpool na to nie pozwala. No dobrze, łapie to wszystko. A oni są mocnym zespołem, więc trzeba na nich uważać. Okej, Darwin. Darwin tutaj szuka na spokojnie Saka, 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 ale stracił piłkę, Salah nie zabrał. Leci kolejna akcja, no i dobrze, póki co mi nic nie możemy zrobić. E, więc okej, dobrze, i teraz to wybijemy. No i niestety Koke jeden do zera.
Goal for Liverpool, number seven, Koke.
No tak to jest właśnie w tej naszej obronie. Ale no dobra, no cóż. No lepiej się tego nie dało. Jest Darwin. Jest Oszabal. Uwaga, szukał tu się oczywiście. Strzał! Jak to nie weszło? Piękny strzał by chyba Ignacio Torresa oczywiście widziałem. I uwaga, leci kolejna akcja, ale Oszabal to pięknie przyjął, teraz idzie do przodu, uwaga, szuka tutaj Darwin, Darwin, dobre podanie tutaj do Odegaarda! Czemu że nie uderzył z pierwszej piłki? I uwaga, i teraz aż przestrzelił Darwin. Oj, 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 no. <laughs> Tutaj będzie zapewne się bardzo interesujące spotkanie, skuteczne dla nas. Dobrze, że w drugiej połowie już pokażemy to, co potrafimy. Więc okej, uwaga, dobrze, tutaj, o, uwaga, Nidini. Oszabal. Szukał! On ma dobre dośrodkowanie, ale no coś nie może się po prostu wklepać. Czasami. No mało precyzji do moich zawodników, uwaga. Nie, dobrze, Torreira.
No i uwaga, dobrze. Oj, ale strata teraz! A, już teraz atak, no szkoda. No. Rzadko to robię, ale wpuszczam po prostu Aubameyanga. No potrzebny nam lepszy, troszeczkę skuteczniejszy napastnik, no. No to jest pewnie, pewnie to zrozumiesz. No. I kogo jeszcze tutaj wpuścić? Hmm. A może Lingard coś zaskoczy? Trzeba to też dać szansę innym. No zobaczymy, jak sobie poradzą, no. Więc uwaga, no dobrze, mam nadzieję, że teraz to skoczy, uwaga. Saka, ale Saka stracił w piłkę w najgorszy możliwy sposób. No ja czasami go nie rozumiem, jak traci piłki. Więc okej, no uwaga, no miejmy nadzieję, teraz leci, teraz wy... Lingard, czemu żeś nie, nie lepiej to wypuścił? Ach, no dobra, to trzeba troszeczkę podkręcić tą grę. Uwaga, no nie pozwólmy na to. I ciekawe, jak to się teraz zmieniło. Dobra, czekajcie, muszę zobaczyć, jak to pozmieniało się, no. No ja czasami nie, nie rozumiem tej gry totalnie. Dlaczego mi tak zmieniacie to, no? Gabriel idzie na napad. Błagam was, no nie, no to już czasami śmieszy, no. Chłop sobie spokojnie wszystko pięknie ustawia i ta gra to potrafi zepsuć, no. Świetnie. No że teraz to się nie przestawi. No już się nic nie przestawi, ale no próbujemy walczyć. Więc okej, no może teraz jakaś tutaj ładna akcja. Auba, no do kogo? Do kryjącego zawodnika. No niestety chyba ten mecz przegramy, no obawiam się, że to będzie za chwilę trzecia bramka. Auba, no może też tutaj spróbujecie. Uwaga, może teraz Lin... Ach, no nie, nie, nie wygramy tego spotkania. No dzisiaj tracimy punkty z tym przeciwnikiem. Więc okej, no dobra, no nie tym razem. No i co, ostatnia akcja, no i niestety Liverpool wywozi trzy punkty. Uwaga, ale oni jeszcze nie kończą, nie chcą się to skończyć trzy zero. Niestety. No niestety mam nadzieję, że nie zacznie się ta pasa co ostatnio, że po tych dobrych trzech meczach za, zatyszka. No, mam nadzieję, że to się nie stanie. No i tutaj widzę Liga Europy, no. Są europejskie puchary, no. Miałem nadzieję, że się tutaj pokażemy z świetnej strony. I jak tutaj będziemy grać? Czy będziemy tutaj czasami rezerwowo? Tak, będą rezerwy.
E, więc okej, no tutaj pierwszy mecz już pokazałem, troszeczkę rezerwowy skład wystawimy. Krótki raz, okej, niech będzie już do Leicester puste, puszczę. E, więc okej, jak tutaj wypuścimy? E, no tutaj wypuścimy troszeczkę bardziej rezerwowo. Guendouzi tutaj dostanie, tutaj ten młody dostanie, zadebiutuje w końcu. E, Sarna P P jesteś? P S chyba, przepraszam. No nie wiem, ale okej. Aubameyang. Kostalin tutaj dostanie szansę, Lingard, Akanji, Wedge, e, Saliba. I tutaj dostanie szansę on jeszcze. Dlaczego tak rezerwowo? A po prostu chcę dać odpocząć kilku zawodnikom. I oczywiście opaskę tutaj przyjmuje Aubameyang. I tutaj dostanie szansę Thomas. Dobra, no to co, no. Mamy tak, mamy tak szeroką kadrę, więc możemy spokojnie dać szansę. Czas na Ligę Europy, konferencję.
Welcome, everybody. We'll start some questions now.
To będzie ciężki rywal, ale gramy u siebie też, jesteśmy ambitni. Znaczy, czekaliśmy na to spotkanie. E, musimy grać lepiej, więc okej. Na spokojnie. No mam nadzieję, że, że nie przesadzimy i jeszcze zgubimy punkty.
Apologies if you couldn't ask.
E, no czekajcie, to ci się porobimy zmiany. Kto tutaj na pewno nie zagra? E, no Odegaard dostaniesz wolne, totalnie. Bo mamy tyle takich ciekawych zawodników, więc możesz sobie w końcu odpowiedzieć. Torreira niech się powie, no e, czekajcie, no kto to jeszcze, no Ward? A jak będzie szansa, to cię mogę wpuścić. Wykorzystać swój talent w takich spotkaniach. Czekajcie, kto jeszcze może tutaj dostać szansę? No on też może w sumie wejść, jak będzie taka potrzeba. No i więcej nie lekceważymy przeciwnika. Ale jak jest Auba z przodu, więc mam nadzieję, że on tutaj pokaże swoje umiejętności. Więc okej, no to co, lecimy. Widzimy takim półrezerwowym. Payet, no nie ma już, jest Milik w ogóle? Ciekawe. Czy się dawno go pozbyli? Kto wie. Więc na spokojnie. Czekam, aż to się załaduje. Jest Milik? Nie ma Milika. Hmm, ciekawe. Więc jak widzimy, lecimy od początku mocno.
Więc uwaga, uwaga, no już tutaj lecą, ale nie mam aż takiego słabego składu moim zdaniem. Mamy wyrównany z Olimpikiem, no tylko czasami na innych pozycjach możemy się troszeczkę pokłócić, ale okej, uwaga, no leci, dobrze obrona. Ale tutaj co teraz zrobi? No dobra, na szczęście tego to nie weszło. No, póki co łapiemy. Więc uwaga, leci tutaj kolejna akcja. A, no szkoda, szkoda. Okej, dobra, świetnie, świetna gra w obronie, uwaga, Auba. Auba to jest, szuka sobie miejsca, szuka tutaj partnerów do gry. Auba. Dobry, może tutaj będzie jakieś uderzenie. A szkoda, że nie udali strzał. Kto tutaj był dwudziesty? No nie znam wszystkich. E, więc... Okej, no dobrze, póki co nasz bramkarz nas ratuje. Więc bardzo mnie to cieszy. Aha, to jest ten nowy nasz skrzydłowy, więc... Uwaga, oj. Panowie, ale biegacie za tą piłką. A, spalony, więc... Nie będę się złościł. Ale uwaga, już tutaj błąd. No, abyśmy w końcu nie zapłacili to bramkę, ale okej, świetnie tutaj. Auba. Czy to będzie jakieś, no nie, nie tym razem. Na szczęście to łapię, więc no spokojnie. Ale no tak gramy pewnie, no w obronie. Uwaga, może teraz będzie jakaś akcja! Auba. No za to to cię powinno pieprzyć. Jak ty... Komu ty żeś tam próbował wtedy podać? No tam był ten Szachordi, czy jak mu tam... No nie rozumiem tej akcji, nie rozumiem totalnie. Co tu się stanęło, ale okej. Jaki jest ustawiony atak? No. Ale wszystko, wszystko rozumiemy, no to jest... No nie... Śmiech na sali, że tak ustawiacie moich zawodników. No ja nie rozumiem, dlaczego tak mi tutaj komputer to wszystko przedstawia. Więc okej, na spokojnie. Więc okej, dobra, lecimy. No, pierwsza połowa była niezła. Powinniśmy tutaj prowadzić, ale jak zwykle pan Auba coś potrafi spieprzyć, no trudno. Więc uwaga, może teraz Auba, Auba naprawi swoje błędy! <laughs> dwadzieścia cztery to był... Nie dwadzieścia, dwadzieścia chyba pięć lub sześć, no już nie wiem kogo pieprzać. <laughs> Uwaga, może teraz! Tak jest! Kostalis, no on potrafi jednak strzelać. Tak jest. Dobrze, tym rezerwowym składzie ktoś tam potrafi uderzać.
Kapitalna asysta Aubameyang. O, i jest to remis. No nie bronił, man. Rostamande, czy jak mu tam. Okej, świetna interwencja w obronie. Świetna interwencja. Dobrze, teraz wybijamy daleko. Świetnie, dużo podań. Serdecznie na dwa zero to dostanie ten młody Ward szansę. Więc uwaga. Więc no dobrze, póki co gram. No i chyba dam mu szansę, no już nie wierzę tutaj, że Olimpik nas zaskoczy. Dobrze. I po tej akcji, jeśli piłka wyjdzie. Auba. No dobrze, póki... I możemy zrobić te zmiany, które sobie obiecałem. Lingard. Schmidt-Rowe. Mm. Ward dostanie szansę, tak jak mu obiecałem. Niech sobie pogra chłopak. Um, Toreja czy... A jest taka ten Stalin Niles, czy jak mu tam. Chyba, że jeszcze muszę zrobić zmiany. Nie. Ok, no mam nadzieję póki co, że szansę każdy wykorzysta. Uwaga, Steve Ward! Matko jedyna, jak gdyby on to trafił, to byłby chyba hit dekady. Ten, czyli ten młody junior, co dostał pierwszą szansę, by strzelił bramkę, no to już by zainteresowanie rosło nim. Okej, no póki to jest coraz lepiej, no nie przegramy raczej tego spotkania, ale no Szczyrol by miał znakomite wejście. I popatrzmy, póki co nieźle się spisuje ten młody. Oj, straciliśmy piłkę. Okej, sobie nie pozwalamy. Więc uwaga, no chyba będą, chyba będą te... Uf, na szczęście to przestrzelił. Więc ale no będzie pierwsze zwycięstwo. Dobrze, że ten rezerwowy skład też potrafi wygrywać. E, bardzo mnie to cieszy. Więc uwaga, może teraz nie pozwólmy tutaj jeszcze się dobrze, dobrze obrona. I okej, wygrywamy to spotkanie jeden do zera. Bardzo dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Kostalny z bohaterem. Ward też mogę go pochwalić, szkoda, że tego nie trafił, by miał jeszcze pochwałę, no. Dobić trzeba, ale okej, wygrywamy. A są lepsze, więc jesteś już lepszy od nich. Więc takie spotkanie po prostu trzeba wygrywać. No i Aubameyang został niestety sprzedany, tego co się obawiałem. Dziękujemy Ci, Auba, za tyle lat pięknych w tym klubie. A jeszcze oczywiście grasz u nas, więc Nic jeszcze nie będziemy mówili, więc okej. No wprowadziliśmy już juniora. Ciekawe, czy nam to zaliczą. Że wprowadź jednego juniora. W dziesięciu meczach. No chyba on dostanie szansę w dziesięciu meczach raczej. Ja sobie od razu otworzę drugi skład. No tutaj już będzie taki gotowy. Ehm, rezerwowy dam. Rez. No takie spotkanie właśnie będę dało szansę. No czemu by nie? No taki skład pozostanie, no. E, a tutaj do domyślnego już wracają wszyscy po całowi. Więc którzy tutaj grają. Od dechy do dechy. Nidini. No parę tam tutaj też w sumie będzie grał, ale wraca tutaj oczywiście e, podstawa. Gabriel i Leno. Dobra, ale ten młody też się spisał, bramkarz dobrze. I trzeba być z niego zadowolonym. Lingard. A może da, że ten Schmidła, czemu by nie, niech jak mu się uda zadebiutować, będzie fajnie. E, czekać, Akanji. Tutaj cię zapraszamy. Czy ktoś jeszcze tutaj będzie mógł zagrać? Koło ciebie. Guendouzi. Tak sporo zagrać, więc okej, dobra. Tak, taki skład może wyglądać. Czekać jeszcze oczywiście rolę, bo tutaj kapitan będzie oczywiście on. Więc okej, tutaj wszystko pięknie sobie można zapisać. Rezerwowy już mamy, pięknie. Eee, więc okej, no i tak to wszystko będzie wyglądało. I my za chwilę z Aston Villą. No nie oddam go za żadne, za żadne pieniądze, byście musieli wrzucić potężną petardę, żebym chociaż myślał o nim, by się go pozbyć. A czekać, czy jest jeszcze Kacper Kozłowski w kadrze? Czy Kacper Kozłowski już został wypożyczony? Bo ja nie pamiętam właśnie jego losów. Kacper Kozłowski, jesteś Kozłowski, więc ty też tam pójdziesz sobie do tego drugiego garnituru. Bo dlaczego by nie? W drugim garniturze grają troszeczkę słabsi. A też ma szansę w Lidze Europy sobie pograć, więc ja cię tutaj też chętnie się też wykażesz. Więc jak najbardziej się też możesz wykazać. E, więc na spokojnie, więc okej, lecimy sobie tutaj następne spotkanie.
E, więc, okej, mecz Aston Villa na wyjeździe. Oj, chwila, chwila, żebyśmy, nie, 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 żebyśmy tego drugiego nie wystawili, a to byłby jajce dobre. Ale więc, okej, spokojnie. Szybka symulacja, zobaczymy jak sobie poradzimy na wyjeździe w Aston Villa. jeden do jeden, no właśnie, to się zaczyna. Darwin strzela bramkę kolejną. No może to nie będzie jakaś gorsza passa. Bo już się tutaj zaczyna porażka. Ehm, no w lidze oczywiście, no bo w Lidze Europy dobrze zaczęliśmy. No może tak to się nie będzie działo.
Time for a few questions.
E, utracenie punktów. Nie podoba mi się na no w tym meczu nam się oczywiście nie podoba, no szkoda. Okej, no dobra, takie pytania. A jeszcze jedno. To naprawdę świetny skład. No a są też mam mocny.
Thanks very much for speaking to us.
Więc wiadomo, że też... Okej, mecz pucharowy. No tutaj mecz pucharowy się zbliża, więc ten drugi skład dostanie szansę. Nadaje tempo, Zabal, widzę, przyszedł tylko do klubu. I już został tutaj. E, został tutaj oczywiście też szansa. Okej, tutaj kolejni. Miranda. No dobra, mi... Aha, no troszeczkę za sobą. Więc szkoda, ale okej. To nadaje tempo. Proszę pokazać mi tutaj nadaje tempo. Nadaje tempo. A, na, a Darwin oczywiście. No Darwin jest w świetnej formie, widzę. Okej, no w tym drugim składzie, no tutaj gram jeszcze gorszym przeciwnikiem niż wcześniej. Więc ja tu się nie boję zaryzykować, wpuścić sobie po prostu tych słabszych World. Bo dlaczego by nie mieli szansy, jak jeszcze gorszy przeciwnik, klasę jeszcze niżej. A Z, S P, no daj mi troszeczkę ich wyżej. I S P. Więc tak, nie, to czasami też trzeba dać szansę. Um, ostatnio zagraliście, więc teraz troszeczkę eksperymentu oczywiście też próbujemy. Jeszcze słabszy. Alba tutaj odpoczniesz. Jakoś się nie obawiam tego spotkania. No w sumie mam taki... Wiadomo, że to jest troszeczkę też rezerwowo wychodzimy, bardzo rezerwowo, ale no ja się nie boję ryzykować. Ja się jakoś nie boję ryzykować, no. Która, która to jest liga? To jest czwarta liga, więc... Czekaj, aż sobie sprawdzę, czy oni grają w tej lidze? Ehm, żebym ich tutaj nie...
Sroki tutaj gdzieś grałem, na pewno nie. League N. Jeśli tutaj grałem, to mogą też być. To jest czwartoligowiec, Sroki. Tak jest, Sroki jest czwartoligowiec, więc na spokojnie ich wystawiam sobie spokojnie taki skład, więc jeszcze gram na własnym terenie, więc na spokojnie. Szybki, szybki awans mnie interesuje. Aha, no to ładnie. <laughs> Odpadamy z czwartoligowcem, no pff, no to jest sensacja, no, no, <laughs> ha, będziecie, teraz będą mieli, pewnie będziecie mieli, no, no, odpadamy z, wow, no tego to się nie spodziewałem, no, pamiętać be, nie lekceważyć totalnie. Jakie przemyślenia. Może, że tego chłopcy, oj, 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 no to jest fatalnie zagraliśmy. Nie był do przyjęcia, no. No tutaj nie będę tłumaczył, ale po prostu <laughs> śmieszę troszeczkę, no śmieszne. No, no szkoda, no szkoda, ale no trudno, no. Ten puchar akurat nam nie zależy, ale odpadałem, ciekawe czy mnie cena spadnie. Akurat mi nie spadło. Więc no... <laughs> No... Bez przesady, no następny raz pamiętaj, trzeba pamiętać, że tutaj akurat, no no, to sobie zmienimy, zmienię sobie kiedy indziej, ale bez przesady. <laughs> Byłem na to gotowy, ale no dobra. No ufam, mam nadzieję, że tutaj w końcu sobie passę pokonamy, że w końcu wygramy. My zobaczymy, czy będą pewne trzy punkty. Nie ma kolejnych, ale fatalna passa idzie, widzę powoli, no niedobrze. A Zabal strzela. Ale no mi to nie pasuje. Hmm. Wow, no kolejny raz serwis, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No to jest niewyobrażalne. No szkoda troszeczkę, ale no dobra, no cóż, no zdarza się takie sytuacje. Ale ja dziękuję za ten odcinek. No ciekawy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.